Pokazuję, co mam w salonie różowe. I challenge na dziś to ma być pod tym filmem. Może tak 100 łapek w górę. Dacie radę do jutra? Dobra, to pierwsza rzecz to jest ta pufa. Druga rzecz, moja ładowarka. Trzecia rzecz, bucik. Czwarta rzecz, woda. Kolor tutaj między innymi też Lego. Także to też się zalicza. To były wszystkie różowe kolory w moim... A nie, jeszcze mam jeden. Tutaj jest na parasolce. To jestem w ogóle w przedszkolu. To jest wszystko, co mam różowe w moim salonie. I teraz jak wrzucę ten odcinek, nagrywam drugą część z innym kolorem, także pa! Zostawcie suba i łapkę w górę. Pamiętajcie, 100